Portugalii
To chwałasz ci, panie, że nie budujemy tych autostrad?
sobie z tym nie daje rady. Nie. Jest, przepraszam bardzo.
Musiałbyś to utrzymać.
Polska, mieliśmy przykład, wybudowano pierwszą płatną autostradę na Węgrzech i zbankrutowała. Być może Polska potrzebuje dobrych dróg szybkiego ruchu na przykład, a nie autostrad. Dobrych, przyzwoitych, dwupasowych dróg po obu stronach, prawda? Przecież z pańskiego punktu widzenia, panie pośle, jeżeli mamy autostradę i Niemiec sobie jedzie nią, to na Białoruś, powiedzmy sobie, przejeżdża przez całą Polskę 4 godziny i spokój. Natomiast jeżeli jest droga szybkiego ruchu, to on sobie jedzie troszeczkę wolniej może, ale stanie sobie po drodze w restauracji, zje coś, prawda? I ten człowiek uzależni. Co więcej, jak jest autostrada, jak jest autostrada, to jeżeli pański rolnik ma przyjaciółkę po drugiej stronie autostrady, to musi jechać 20 km albo i 30 dalej, przejechać pod nią i przejść na drugą stronę.
Ale dobrze, że jedzie.
Czacha, czyli
A
No, nie, jeśli
substancja narodowa wtedy wymrze, bo kolega...
oczywiście,
chodzi o ten argument z przyjaciółką, to tu jestem skłonny zgodzić się z panem prezesem, natomiast
no, ale nie tylko, on może mieć kawałek pola po
To może podkopy.
rzeczywiście, panie prezesie, nie problem w tej chwili z nadmiarem pieniędzy, ale problem z ich racjonalnym zagospodarowaniem i wiemy, że są trzy ogromne obszary, w które te środki unijne będą czy są kierowane.
drugiej stronie.
To jest samorząd, to jest infrastruktura samorządowa, to jest duża infrastruktura drogowa, o której tu mówimy i o której ciągle się mówi, a niestety jej się nie buduje. I to jest obszar rolnictwa, to jest także obszar przedsiębiorczości. I to, co mówiłem chociażby przed przerwą. No niestety problem polega na tym, że dzisiaj którego obszaru byśmy nie dotknęli, mimo że już w Unii Europejskiej mamy kwestie praktycznie zamknięte, jeśli chodzi o akceptację naszych programów, po stronie polskiej nie ma rozporządzeń. Po stronie polskiej także rozbudowano w sposób niesamowicie skomplikowany system wnioskowania, opisywania tych wniosków, dokumentacji, co sprawia ogromna biurokracja, co oczywiście można uprościć, można zmniejszyć co najmniej w 60-70% i to nie zagrozi wykorzystaniu środków unijnych, więc muszą...
Czyli biurokracja nas zabije. Ale być może wtedy, panie pośle, trzeba będzie zredukować liczbę urzędników państwowych i tu jest ten ból główny.
No i, ale to jest obciążenie, które państwu jest niepotrzebne. Pracownicy, miejsca pracy powinny powstawać
Ale jak jest niepotrzebne? Pan prezes mówił, że wzrosło, to widocznie było potrzebne.
w sferze produkcyjnej, a nie w sferze administracyjnej, więc ułatwienia dla przedsiębiorców, ułatwienia dla młodych ludzi.
Tu jest zgoda akurat.
To, co dzisiaj mamy chociażby w kwestii wsparcia tych, którzy wracając z Saksów mogą dostać różnego rodzaju pomoc i ulgi podatkowe, tylko dlatego, że tu będą zakładali firmę. Po roku czasu bycia za granicą. My mówimy, że dać pomoc tym, którzy dzisiaj kończą szkołę i mogą zaczynać pracę tutaj, mogą zaczynać przedsiębiorczość tutaj. To jest
No ale póki co to oni wyjeżdżają,
A my mówimy,
kwestia funduszy poręczeniowych, kwestia funduszy gwarancyjnych, gdzie ci młodzi ludzie nie mają dziś kapitału, a mając dobry pomysł, mogą od razu zaczynać tu, a nie w Irlandii.
panie pośle.
i tu się trochę będziemy różnili. Otóż Ameryka powstała, była piękna, bo nikt nie pomagał przedsiębiorcom.
Gdyby im pomagano, ja to rozwinę.
Wtedy oni nie byli potrzebni, wtedy był problem z Indianami.
Ja to rozwinę i pozwolę sobie rozwinąć,
Który rozwiązano.
Rozwiązano.
jeżeli państwo pozwolicie.
Proszę bardzo.
Otóż jeżeli pieniądze nie są w banku, bo to będzie dane do banku i pożyczane na procent normalny bankowy tym przedsiębiorcom. Natomiast jeżeli one są rozdawane, chociaż częściowo, to wtedy pieniądze dostają nie ci, którzy umieją produkować, tylko ci, którzy umieją wypełniać formularze o wniosku.
No tak, ale tu, panie prezesie, rozmawiamy o pewnej ogólnej koncepcji.
Ale ja skończę, dobrze?
Natomiast fakt jest faktem.
Ale ja skończę.
Polska jest członkiem Wspólnoty Europejskiej, Polska ma określone fundusze dane do dyspozycji i zegar tyka.
No ale dać do banku niech pożyczają.
Jeśli tych funduszy nie wykorzystamy racjonalnie, to po pierwsze nie rozwiniemy gospodarki, po drugie no stracimy je.
Ale ja jeszcze powiem jak to jest wykorzystywane. Bo pan mówi o funduszach niewykorzystywanych, a ja powiem o wykorzystywanych. Na przykład dzwoni do mnie nasz kandydat, zresztą tam lekarz z Mielca. I on mówi tak, poszło 90 milionów z funduszy unijnych, niezmarnowane, poszły na druk plakatów, które będą wisiały w przychodniach i nikt ich nie będzie czytał, tam jakiś rób, tam mamografię i tak dalej. Poszły na szkolenia, które polegają na tym, że lekarze jadą tam sobie piją przez 2 dni, prawda, i mają rzekomo na trzeci dzień jakiś tam wykład mają, odbębniają, sobie piją przez 2 dni.
No ale człowiek, żeby żyć, musi pić, panie prezesie.
Jeszcze jak pojadą. No więc, przepraszam bardzo, ale w wyniku tego, chwileczkę,
No, panie pośle.
To niech pan spróbuje tydzień czasu bez płynów, niech pan
A nie, już jest po 22, dobrze.
ale może ja skończę.
spróbuje.
W wyniku tego się sytuacja Polski pogorszyła, bo ci lekarze przez 3 dni nie leczyli chorych, tylko byli na szkoleniu. To jest na cholerę niepotrzebne. Otóż oczywiście każdy z chęcią powiedzie, jak za darmo tam fundują, prawda, to i tamto. Tylko to jest demoralizacja tak naprawdę.
Więc, panie prezesie, mówimy o racjonalnym wydawaniu środków, nie na szkolenia, nie na...
Otóż ja pokazuję, ale nie, jeżeli decyduje urzędnik, to będą zawsze zdecydowane nieracjonalnie.
To kto powinien
I my,
Dlatego trzeba...
decydować?
WOG, trzeba dać do banku i niech ludzie pożyczają na normalny procent bankowy.
Urzędników ma być mniej.
Aha, czyli po prostu pożyczki, kredyty, pożyczki, kredyty.
Normalnym ryzykiem. Żadnej pomocy. Pożyczki, a żadna pomoc, tak.
No, panie prezesie, banki w Polsce od lat nastu mają się doskonale, dzięki między innymi temu, że stworzyliśmy taki system, że często pieniądze budżetowe są 3 razy młócone i obracane w bankach, budżet od tego płaci procent, zamiast być bezpośrednio wypłacane tym, którym się należą.
Proszę pana. I dlatego tym bankom, i dlatego tym bankom trzeba zrobić konkurencję, bo to jest skandal.
Ale w postaci jakich instytucji?
Narodowy Bank Polski nie dopuszcza konkurencji na rynku bankowym. Licencje na działanie w Polsce dostają tylko niektóre banki. Tak się dziwnie składa, że są to banki albo niemieckie, albo związane z socjalistami francuskimi z Wielkim Wschodem, albo żydowskie. I inne banki praktycznie nie dostają licencji.
Ale pan prezes przed chwilą bronił złotówki i bronił się przed euro.
Ale
W tej chwili krytykuje Narodowy Bank Polski. No to co, Europejski Bank?
co to ma wspólnego? Ja tylko nie chcę, żeby przymus używania euro. Nie, natomiast banki muszą być konkurencyjne. Powinno być w Polsce, w Ameryce w tej chwili na jednego obywatela przypada, o ile pamiętam, 7 razy więcej banków. Ma być konkurencja.
No dobrze, ale jak pan sobie
Konkurencja.
W Polsce w systemie bankowym też jest ogromna konkurencyjność
zdaje sprawę, to banki wyssały kapitałowo Amerykanów dosyć poważnie.
Nie ma właśnie.
i niestety te banki dzisiaj są pewnym nawisem na gospodarce i na polityce społecznej.
Właśnie nie ma. Jest za mało. Ale muszą, bo one nie podlegają konkurencji, a rząd, jak pan słusznie zauważył, wykorzystuje to, że Rząd daje tym bankom, prawda, obligacje sprzedaje tam o 0,5% więcej niż gdzieś tam. Czyli działa dokładnie tak samo, jak był taki aferzysta, prawda, w Polsce, założył bezpieczną kasę oszczędności, prawda? On też dawał procent wyższy niż inny, zbankrutował. I w tej chwili jest mniej więcej, jak niech pan potwierdzi albo zaprzeczy, panie pośle, jest sytuacja taka, że rząd wykupuje, daje obligacje, po roku wykupuje te obligacje, wydając dwa razy tyle nowych obligacji.
No niestety polityka rządu w tym zakresie jest zła, bo banki zamiast konkurować na rynku inwestycyjnym, na rynku gospodarczym, to głównie konkurują o pieniądze budżetowe, o pieniądze
Dokładnie tak. Otóż to właśnie.
Jest to pełna wygoda, skoro są takie
rządu.
Otóż to właśnie.
możliwości, to każdy by to robił.
No tak, ale
Panie prezesie,
Otóż to właśnie.
jeśli mamy wzrost gospodarczy, jeśli była po raz pierwszy okazja ograniczania deficytu i ograniczania grania tym pieniądzem budżetowym w sensie pożyczek i obligacji, to znów wzrósł, zamiast zmaleć, a była doskonała okazja, żeby ten deficyt jednak ograniczyć.
Ale wzrósł o 7 miliardów znowu. Ale znów to 7 miliardów.
pytanie do pana prezesa, a może raczej żal, że tak późno panowie z Romanem Giertychem weszli w ten alians, bo wszystko to, o czym pan mówi, być może gdyby bank WBR kiedyś tam <laughs> wykorzystał pańską wiedzę, to nie musiałby upaść.
No niestety bardzo wiele, bardzo wiele banków padło w wyniku tego, że ludzie uważają, że pożyczka to jest darowizna, prawda? To jest rodzaj darowizny, bo przecież, proszę zrozumieć, ja widzę masę przedsiębiorców, którzy mówią, że bank mi nie dał. Otóż bank nie daje, tylko bank robi ze mną interes, prawda? On nic się nie darowuje. Ja tyle samo zyskuję, co tracę, prawda? To jest obopólny interes zarówno banku, jak i ja. A u nas jest taka sytuacja jak za komuny, że bank daje. Że bank daje pożyczkę. Bank nie daje pożyczki, tylko robi ze mną pewien interes.
Interes.
No, problem polega na tym, że bank nie chce robić ze mną interesu i z przedsiębiorcą, bank chce robić interes z państwem i dopóki nie ograniczy się deficytu państwa i banki nie będą miały tego łatwej możliwości zarabiania, dotąd nie będzie ten system angażował się w gospodarkę.
Otóż, tak jest. Dokładnie, dokładnie to, tak. Tak jest. Tak jest. Oczywiście i tu zgoda całkowita.
Szanowni panowie, Prawo i Sprawiedliwość swój przekaz wyborczy tak naprawdę w dużej mierze kieruje do ludzi, którzy są nazywani roboczo tymi odrzuconymi, tymi, dla których nie było szansy na to, żeby znaleźć się nawet w tym średnim establishmencie.
Zgoda całkowita.
Co takiego Unia Polityki Realnej zaproponuje właśnie tym, o których trwa walka w tej chwili głosy wyborcze, tym, którym się nie udało, panie pośle?
No, my nie walczymy o głosy wyborcze, proszę zrozumieć. Jesteśmy jedyną partią, która mówi, że to w waszym interesie, żebyśmy my rządzili. Dla nas rządzenie to jest ciężka praca.
Nie, panie pośle, wybory to jest zawsze walka o głosy wyborcze.
Wolę se... Nie, nie, nie. Nie, nie. My przedstawiamy swój program i teraz jak wyborcy chcą ten program, to ja jak chcą, żeby było dalej tak jak do tej pory, to niech głosują na to, co do tej pory. Ja jestem wydawcą, jestem felietonistą, prawda, wydaję tygodniki, książki i tak dalej. I im jest gorzej w państwie, tym lepiej mi się sprzedają moje produkty. Więc w pewnym sensie powinno chcieć, żeby było jak najgorzej, ale z drugiej strony jako obywatel i patriota, no jednak trudno, niech ja zbankrutuję, <laughs> ale niech w tym kraju będzie normalnie. Przecież ja żyję z krytykowania tego, co jest nienormalne, prawda?
No więc kontynuacja rządów braci Kaczyńskich jest w pańskim interesie.
No nie do końca, jako
Tak, no w pewnym sensie.
Ale z drugiej strony,
obywatela nie. Jako obywatela nie.
No dobrze, że nie słyszy tego Roman Giertych natomiast.
ale zwróćmy uwagę jeszcze na jedno, że bardzo blisko jest panu Januszowi do stania się oligarchą. No bo jak już dużo sprzeda tych książek i tych gazet, to zarobi taką kulę Kupę szmalcu, że...
Niewykluczone, że już CBA się nim interesuje.
No więc właśnie.
Natomiast ja chcę zwrócić uwagę, że Prawo i Sprawiedliwość rzeczywiście kierując swoje przesłanie do ludzi, tych, którym rzeczywiście w ostatnich latach w trakcie tych przemian nie powiodło się, jednocześnie dzieli ludzi. Dzieli na tych wykształciuków, na oligarchów, prawników. Niedawno mieliśmy wojnę, więc to jest zupełnie niepotrzebny podział, bo dzisiaj wszyscy są w Polsce potrzebni i trzeba myśleć i o tych małych, i o średnich przedsiębiorcach, i także potrzebni są ci więksi, którzy mogą generować większy kapitał i nakręcać rozwój gospodarczy. To, co powiedziałem na początku. PiS proponuje zastępowanie państwa w każdym miejscu, zastępowanie obywatela w każdym miejscu i przy obywatelu postawienie stróża dokładnie jak za Gomułki, czy powiedzmy wcześniej jeszcze Bieruta. Natomiast ja zwracam uwagę na to, że wszędzie tam, gdzie przedsiębiorstwa, gdzie obywatel sobie doskonale radzi, nie ma potrzeby wchodzenia państwa. Państwo powinno być neutralne, nie powinno mu przeszkadzać. Natomiast w tych sytuacjach, gdzie obywatel sam sobie nie może poradzić, to jest chociażby kwestia służby zdrowia, to jest w pewnym sensie kwestia edukacji, to jest to, co pan powiedział, polityka obronna, bezpieczeństwo wewnętrzne.
No, przykładowo.
W tych elementach państwo jest potrzebne i potrzebne jest państwo skuteczne, a nie państwo czepiające się czy państwo wszechobecne.
No tak. Polityka obronna i tak dalej, natomiast będę się czepiał tej służby zdrowia wyjątkowo, dlatego że, widzi pan, niepiśmienny Polak lat temu 200 umiał znaleźć lekarza i co więcej, mogę pana zapewnić, że przyrost naturalny 200 lat temu był znacznie wyższy niż dzisiaj.
Wie pan,
No dobrze, ale śmiertelność noworodków była
Więc
w puszczach
zdecydowanie większa.
Ludzie krócej żyli.
Amazonii do dzisiaj niepiśmienni znajdują szamanów.
nie, ale wymierali niestety masowo. Natomiast widzi pan, w tej chwili wydajemy potworne pieniądze na służbę zdrowia. Potworne, a na zachodzie wydaje się jeszcze większe. Są koszmarne. Ludzie umierają, dlatego że istnieje służba zdrowia. Pan zdaje sobie sprawę, że w Ameryce w tej chwili są protesty przeciwko FDA, czyli dlatego, że
Panie prezesie, ciekawa koncepcja. Zlikwidować służbę zdrowia, wszyscy będziemy żyli wiecznie.
tak. Oczywiście, tylko
Ciekawa sprawa.
co to jest służba zdrowia? Bo lekarz to nie jest służba zdrowia. Służba zdrowia to jest urzędnik pana religii. Lekarz, pielęgniarka są potrzebni, ale po jaką cholerę służba zdrowia? Wie pan, istnieją 4 rodzaje białej śmierci, jak wiadomo, prawda? Cukier, sól, kokaina i służba zdrowia. I nie ma... Nam jest służba zdrowia niepotrzebna. Jeszcze nie widziałem chorego, który leżał na ulicy i wołał służby zdrowia.
Ale rzeczywiście, panie prezesie, dobra koncepcja, trzeba będzie ją przekazać także panu Giertychowi, że oto likwidujemy służbę zdrowia i będziemy żyli wiecznie, bo to jest naprawdę tak blisko ojca Rydzyka i telewizji Trwam.
Ale pan Giertych nie chce, ale przecież telewizja popiera PiS, a nie LPR. Pan chyba nie wie, kogo popiera ojciec Rydzyk.
Już nie popiera?
Ale on nigdy nie popierał. Popiera PiS.
Ale był taki kandydat na prezydenta, który mówił, że nie będzie nic.
<laughs> Kononowicz.
Z Białegostoku, tak.
Jak
Natomiast my mówimy odwrotnie. Ma być silna armia, ma być kara śmierci dla morderców, ma być silna policja. Oczywiście to jest normalne. Chyba PSL też za tym jest, jak sądzę.
Ale zdaje pan sobie sprawę, że w realiach Unii Europejskiej to jest
Nie za karą śmierci.
Z karą śmierci może być trudno.
mrzonka.
Chciałem panu zwrócić uwagę, że bardzo wiele państw było we wspólnocie europejskiej, mając karę śmierci. Potem ją zniosły, ale można by być bez niej. Zwracam uprzejmie uwagę, że to jest zalecenie numer 6 Rady Europy, nie Unii Europejskiej.
I spokojnie można być, oczywiście były wrzaski straszliwe. To jest inna para kaloszy, ale ja jestem na wrzaski odporny i tu akurat w polityce zagranicznej idę nawet dalej niż bracia Kaczyńscy, bo dla mnie jest tak. Jeżeli by Niemcy i Rosja chwaliły naszego prezydenta, to ja bym się zastanawiał, czy ich przed Trybunał Stanu nie postawić, bo skoro nasi konkurenci, że tak powiem, albo wrogowie, bo Niemcy są jedynym państwem, które mają pretensje terytorialne do Polski, nasi wrogowie go chwalą, to jest dobrze.
A nie można myśleć partnerzy gospodarczy?
No więc to jest właśnie,
Otóż jeżeli Niemcy i Rosjanie nie lubią naszego prezydenta, to widocznie broni naszych interesów.
jeśli pan wyrażał tu wcześniej ten daleko idący liberalizm, a z drugiej strony próbuje pan chwalić Jarosława Kaczyńskiego za to, że mamy bardzo złe stosunki z Rosją i z Niemcami, z najbliższymi sąsiadami.
No to co?
Wcale nie najlepsze stosunki w tej chwili w ramach wspólnoty europejskiej. Wydaje się Kaczyńskim, że mamy dobre relacje ze Stanami Zjednoczonymi, ale te chociażby w sprawie tarczy antyrakietowej już coraz częściej mówią z Rosją i z Kazachstanem niż z Polską. To widać wyraźnie, że ta polityka zagraniczna rozsypała się i warto zwracać uwagę na to, że tak jak w życiu codziennym, warto przyjaciół szukać blisko, wrogów daleko.
No ale
Niestety w naszej polityce zagranicznej jest odwrotnie. Jarosław Kaczyński owszem udawał, że potrząsa, że nie prowadzi polityki na kolanach, ale my często mówimy, że jest to taka polityka troszkę z jednej strony w kraju pawia, puszenia piór, a za granicą skunksa, bo praktycznie czego byśmy nie ruszyli, to tylko smrodek po nas pozostaje i coraz, coraz gorsze wrażenie.
dokładnie. Dokładnie tak, na przykład pan Jacek Kurski, prawda, znany ze swojej prawdomówności, oświadcza, że on tutaj jest za karą śmierci, trzeba wprowadzić karę śmierci i tak dalej, ale za granicą PiS oświadcza, że broń Boże, absolutnie nawet do głowy mu nie przychodzi.
Ale to co, mielibyśmy wyroki gdzieś w jakiejś kolonii wykonywać, żeby tego nie robić w Polsce?
Pan ma rację. Dlaczego w kolonii?
Powiedział pan, że jest za wykonywaniem kary śmierci, ale za
Nie, on
On
granicą.
mówi o tym w Polsce, natomiast jeśli jest za granicą, to wtedy mówi zupełnie co innego.
mówi w Polsce, bo w Polsce jest 3/4 ludzi są za karą śmierci.
To jest to jak Jarosław Kaczyński.
No.
Jak jedzie do Wierzchosławic czy w Zamojskie, to mówi rolnikom wspólna polityka rolna, dopilnowanie dopłat, zwiększenie dopłat. Jak zajeżdża do Brukseli, też.
Ale tam są rolnicy z PSL Piast.
Jak zajeżdża do PSL Piast nie ma. Chcę panu zwrócić uwagę, bo Sąd Najwyższy uchylił rejestrację. Nie mogą używać nazwy PSL. A premier jak zajeżdża do Brukseli, to tam mówi, likwidujemy wspólną politykę rolną, rezygnujemy z tych dopłat, pieniądze na budżet, na wspólną armię europejską. I wtedy już mamy pełne prawo do interwencji w Iraku, Afganistanie, etc.
Na wspólną Armię Europejską już to jest okej.
No, my nie jesteśmy, ale
Ale również do interwencji w Polsce zwracam uprzejmie uwagę.
Żeby niemiecki żołnierz pilnował dzieci pana prezesa.
ewentualnie w Polsce też.
No, jak to?
No tak, do tego może dojść.
A złoczyńca ponosił karę śmierci w momencie, kiedy zakończy się etap naturalnej śmierci.
Ale chciałem zwrócić uwagę, jak słusznie powiedział tutaj pan poseł, zmiana państwa następuje przy jakiejś zmianie konstytucji. Otóż konstytucję zmieniono w jednym punkcie. Artykuł 55 Konstytucji, który mówił wyraźnie, że ekstradycja polskiego obywatela jest zakazana. W tej chwili to zmieniono. W tej chwili dowolny sędzia w Portugalii może powiedzieć, że pan Korwin-Mikke albo pan Sawicki, prawda, jest załóżmy rasistą i na tej podstawie w ciągu 11 dni Polska ma obowiązek chwycić za kołnierz i dostarczyć do Portugalii.
I jeżeli to jest zmiana,
Ale przecież nie jesteśmy, czego pan się boi.
no mogą inne rzeczy wymyślić, homofobem na przykład. Otóż
To tym bardziej nie ma się pan czego
zmiana, proszę pana, jeżeli to ma być zmiana z trzeciej RP na czwartą RP, to ja dziękuję, prawda?
Polsce.
Natomiast chcę zwrócić jeszcze uwagę na znacznie ważniejszą. Otóż, mimo że ten artykuł jeszcze obowiązywał, bo go zniesiono dokładnie rok temu, to przed jego zniesieniem 6 Polaków wydano bez niczego, a siódmy, ten cygan, co to tam zamordował tam w Brukseli jakiegoś nastolatka, ten siódmy został wydany wyrokiem sądu, który mimo że obowiązywała się konstytucja, sąd nakazał go wydać.
No tak, ale panie prezesie,
Nie, przepraszam, ale to jest państwo prawa do jasnej cholery? Czy co to jest, no?
na szczęście mamy Rzeczpospolitą i nie jest to ani czwarta, coraz częściej przypomina 2,5 i te 2,5 trzeba odciąć, żeby normalnie budować trzecią RP.
To jest bałagan, szanowny panie.
Panowie, jeden z ostatnich pomysłów pana Donalda Tuska, czyli Wielka Koalicja. Ona w warunkach polskich wzorem Niemiec jest możliwa?
Bądźmy poważni.
No jestem poważny, dlatego pytam pana, panie prezesie,
Nie, ja nie
Nie, no ja
panie pośle.
będę.
mówiłem, gdzieś tam na swoim blogu napisałem, że pan Donald Tusk proponuje Front Jedności Narodu, to już żeśmy przerabiali. Nie ma co do tego wracać, natomiast jeśli jesteśmy w kampanii wyborczej, no to warto byłoby, żeby rzeczywiście partie polityczne prezentowały programy, prezentowały różnice w tych programach i wtedy społeczeństwo oceni, kto będzie mógł po wyborach rządzić, mając na uwadze zbieżność programowo, a nie jakiegoś rodzaju koalicję personalną.
Nie, no, bądźmy poważni, nie. Czy widzi? No właśnie, to jest, mi się wydaje, że to jest takie dobre podsumowanie, że ludzie po naszej dyskusji, ja rozumiem, ja jej nie oglądałem.
Nie, to było tylko, panie prezesie, na użytek tej debaty, niby debaty Kaczyński-Kwaśniewski, więc
Ja jej nie oglądałem. Otóż ja mówię o naszej debacie i myślę, że po naszej debacie ludzie będą mogli dokładnie zobaczyć, czym się zgadzamy, bo się zgadzamy w bardzo wielu rzeczach, a w czym się nie zgadzamy, bo się w niektórych nie zgadzamy.
Panie prezesie, jeszcze jedno pytanie. Po wygranej Ligi Prawicy Rzeczypospolitej, pan premierem czy Roman Giertych?
Ja się nie pcham na stanowisko wykonawcze, ja chcę zmieniać ustawę.
Marszałkiem Sejmu. Ale to rozumiem, że wtedy likwidacja, wystąpienie Polski z Unii Europejskiej.
No to odmiennie. Nie, ale będziemy na pewno zmniejszali, na przykład, bo naszym programem jest zmniejszenie Sejmu do 120 posłów i Senatu do 32 senatorów na przykład.
No ale to już ten Senat darujcie sobie panowie zupełnie.
Po dwóch z województwa. Jeżeli w Ameryce jest po dwóch senatorów ze stanu, no to w Polsce też by wystarczyło, prawda? Polska trochę mniejsza niż Ameryka i 32 senatorów nam by wystarczyło na przykład.
Ale to co, okręgi jednomandatowe wobec tego?
Nie, to województwo byłoby okręgiem dwumandatowym wtedy. Tak samo jak teraz zresztą, no także, tylko nie okrąg, a województwo byłoby okręgiem dwumandatowym. O co chodzi?
ja myślę, że wcześniej trzeba zadbać o to, żeby jednak ograniczyć administrację, żeby zamiast tej zasady,
Nie, to wszystko trzeba ograniczyć, nie.
Liberał mówi, wszystko trzeba ograniczyć.
Żeby nie było wszystko.
Jedno drugiego nie wyklucza.
Żeby nie było niczego.
żeby zamiast tej zasady, jaka panuje teraz TKM, zrobić rzeczywiście czas na administrację o wysokich kwalifikacjach, administrację kompetentną. I tu, panie prezesie, tego, czego Polsce brakuje w ostatnich 18 latach, to rzeczywiście jasnych procedur w postępowaniu administracyjnym, bo jeśli dzisiaj patrzymy na to rzekomo aferę i gdzieś tam winy z jednej strony pana Krauzego, z drugiej strony pana Kaczmarka, to widać wyraźnie, że procedury, które są w gminie w zakresie obiegu dokumentów, pokazały, wójt zauważył, że oto CBA działa nieprawnie i wójt z Mrągowa całą aferę czy całą akcję CBA wysadził w powietrze. Więc tam, gdzie są dobre procedury, tam, gdzie jest dobra praca administracji, tam nie ma takich problemów.
Wrócimy, sekundkę, wrócimy w trzeciej części, proszę Państwa, a ponieważ pan Janusz Korwin-Mikke spieszy się na pociąg, to pan już nas opuści, tak?
Bardzo mi przykro.
Dziękujemy pięknie w takim razie.
Dziękuję bardzo.
Było nam
Kłaniamy się.
Panie pośle, dziękuję.
bardzo miło.
Było miło. Kłaniam się.
To teraz ja pod palmą zostanę sam?
A my wracamy po przerwie.